Duchu Święty, natchnij mnie, miłości Boża pochłoń mnie. Po prawdziwej, po prawdziwej drodze prowadź mnie. Po prawdziwej, po prawdziwej drodze prowadź mnie. O Maryjo, Matko moja, spójrz na mnie. I z Jezusem, i z Jezusem błogosław mnie. Od wszelkiego zła, od wszelkiego złudzenia, od wszelkiego niebezpieczeństwa zachowaj mnie.
Księga Przysłów, rozdział dziesiąty, werset piąty. Syn to mądry, co w lecie gromadzi, a kto prześpi czas żniwa, hańbą okryty. Księga Lamentacji, rozdział drugi, wersety od osiemnastego do dwudziestego drugiego. Wołaj sercem do Pana, dziewico córo Syjonu. Niech łzy Twe płyną jak rzeka we dnie i w nocy. Nie dawaj sobie wytchnienia, niech źrenica oka nie zazna spoczynku. Powstań, wołaj po nocy przy zmianach straży, wylewaj swe serce jak wodę przed obliczem Pana. Wznoś do Niego swe ręce o życie Twoich niemowląt, które padły z głodu na rogach wszystkich ulic. Spojrzyj, Panie, i rozważ, komuś tak kiedy uczynił. Czy kobiety mają jeść owoc swego łona, pieszczone niemowlęta? Czy w świątyni pańskiej ma się zabijać kapłana i proroka?
Legli w proch ulicy chłopiec i starzec, moje dziewice i moi młodzieńcy padli od miecza. Zabiłeś ich w dniu swego gniewu, zgładziłeś bez litości. Zwołałeś jak gdyby na święto wszystkie me trwogi zewsząd. Nikt się w dniu gniewu pańskiego nie ostał, nie umknął. Tych, co pieściłam, chowałam, wróg mój wyniszczył. Ewangelia według świętego Łukasza, rozdział dziesiąty, wersety od dwudziestego piątego do dwudziestego ósmego. A oto powstał jakiś uczony w prawie i wystawiając go na próbę, zapytał: Nauczycielu, co mam czynić, aby osiągnąć życie wieczne? Jezus mu odpowiedział: Co jest napisane w prawie, jak czytasz? On rzekł: Będziesz miłował Pana, Boga swego, całym swoim sercem, całą swoją duszą, całą swoją mocą i całym swoim umysłem, a swego bliźniego jak siebie samego. Jezus rzekł do niego: Dobrześ odpowiedział, to czyń, a będziesz żył. Drugi list do Koryntian, rozdział jedenasty, wersety od pierwszego do piętnastego. O gdybyście mogli znieść trochę szaleństwa z mojej strony, ależ tak wy i mnie znosicie. Jestem bowiem o was zazdrosny boską zazdrością. Poślubiłem was przecież jednemu mężowi, by was przedstawić Chrystusowi jako czystą dziewicę. Obawiam się jednak, ażeby nie były odwiedzione umysły wasze od prostoty i czystości wobec Chrystusa w taki sposób, jak w swojej chytrości wąż uwiódł Ewę.
Jeśli bowiem przychodzi ktoś i głosi wam innego Jezusa, jakiegośmy wam nie głosili, lub bierzecie innego ducha, któregoście nie otrzymali, albo inną Ewangelię, nie tę, którąście przyjęli, znosicie to spokojnie. Otóż sądzę, że dokonałem nie mniej niż wielcy apostołowie. Choć bowiem niewprawny w słowie, to jednak nie jestem pozbawiony wiedzy. Zresztą ujawniliśmy się wobec was we wszystkim pod każdym względem. Czyż popełniłem jakiś grzech przez to, że poniżyłem siebie, by was wywyższyć? Że za darmo głosiłem wam Ewangelię Bożą? Ogołacałem inne kościoły, biorąc co potrzebne do życia, aby wam przyjść z pomocą. A kiedy byłem u was i znajdowałem się w potrzebie, nikomu nie okazałem się ciężarem. Czego mi nie dostawało, to dopełnili bracia przybyli z Macedonii. W niczym nie obciążałem was i nadal nie będę was obciążał. Zapewniam was przez będącą we mnie prawdę Chrystusową, że nikt nie pozbawi mnie tej podstawy do chlubienia się w granicach Achai. Dlaczego? Czy dlatego, że was nie miłuję? Bóg to wie. Co zaś czynię, będę i nadal czynił, aby nie mieli sposobności do chlubienia się ci, którzy jej szukają, aby byli jak i my w tym, z czego się chlubią. Ci fałszywi apostołowie to podstępni działacze, udający apostołów Chrystusa i nic dziwnego. Sam bowiem szatan podaje się za anioła światłości. Nic przeto wielkiego, że i jego słudzy podszywają się pod sprawiedliwość, ale skończą według swoich uczynków.
W Bogu uwielbiam Jego słowo, Bogu ufam, nie będę się lękał. Bądź uwielbiony Wszechmogący Boże, Ojcze nasz, Panie nieba i ziemi. Ty dajesz nam słowo, które staje się w nas ciałem. Niech ono wydaje w naszym życiu obfity plon. Niech nas prowadzi, umacnia, kształtuje i zmienia nasze życie, abyśmy coraz bardziej byli podobni do Twojego Syna Jezusa Chrystusa, który z Tobą i Duchem Świętym żyje i króluje na wieki wieków. Amen.